Witamy państwa serdecznie. Jesteśmy u Rafaela na bazie. Mamy dwie osoby do laboratorium i pierwszą zapraszamy, to jest Halina i następna jest Halina Maria, hasło mama. Więc zapraszamy pierwszą istotę Simony przekazuje wizerunek H A, H -a. L, -i. L I N A, N -a. Kiesy liegt auf Ukazała się na stole. Kryształowym. Das, eee, marmurowym, yeah. przepraszam. Yeah. Skandzi jechał wziął na miarę cały knochenbau. Pierwszy układ kostny się ukazał. Rafael möchte die komplette Wirbelsäule aufregenerować. Rafael mówi w całości cały kręgosłup hmm. do regeneracji i zniknął. Okazał się z powrotem. <coughs> sind beide Schulterblätter mit uh, Schultergelenken, wo e, aufgeklinkt sind. U, obydwie łopatki z stawami tymi e, e, ramiennymi zniknęły. Das fügt sich wieder ein. Das sind die Hüftgelenke und unten die Fußgelenke. Das ist die Biodrobe und das ist die Skokobe. Das fügt sich wieder ein. Das ist die Ober- und Unterkiefer. Das sind die beiden Schenken.

Okazały się z powrotem. Trzy muskuły brzuszne zniknęły. Ukazały się z powrotem. sind noch die Waden się z powrotem. Teraz ścięgna całego ciała. W rękach i nogach zniknęły. Ukazały się z powrotem. Teraz organy wewnętrzne. Rafael mówi cały mózg do regeneracji i zniknął. Ukazał się z powrotem. Dziąsła górne i dolne zniknęły. Ukazały się z powrotem. Tarczyca w całości zniknęła. Ukazała się z powrotem. Na układzie na węzłach chłonnych dwa rozbłyski, te miejsca zniknęły. Ukazały się z powrotem. Teraz układ krwionośny. Cały układ krwionośny bez serca zniknął. Ukazał się z powrotem. Jedna część serca zniknęła.

Dwie części jelic zniknęło. Ukazał się z powrotem. Jeszcze blase zniknął. Ukazał się z powrotem. Teraz układ nerwowy się ukazał. Dziewięć rozbłysków i te części układu zniknęło. Ukazało Ukazała się z powrotem. Teraz cała skóra ze wszystkim, co pod skórą. Siedem rozbłysków i te części skóry zniknęło, Ukazało się z powrotem. Skan podjechał do góry. Siedzi sobie. I cieszy się, mówi, że się lekko czuje. Ja, teraz podziękowania u wszystkich. Żegna się, się i zniknęła w portalu. w portalu. Bardzo się cieszymy dla tej istoty. Zapraszamy następną. To jest Halina Maria. Simone przekazuje wizerunek. H-A-L. H-A-L i n -a. i -n a Słuchajcie, Maria m a i -a. Ok, gut. Sie liegt auf dem Ukazała mm. się na stole marmurowym. Skan zjechał, wziął na miarę cały Ukazał się szkielet pierwszy. To są sechs teile von der Wirbessäule. okazały się z powrotem Rafał mój, komplet wszystkie stały w całym ciele do regeneracji i zniknęły okazały się z powrotem teraz muskulatura całego ciała na plecach na kartu zniknęły Ukazały się z powrotem. Gut. E, muskuły brzuszne zniknęły, Ukazały się z powrotem. Muskuł kierujący moczem zniknął. Ukazało Ukazał się z powrotem. Łydki i uda zniknęły. się. Ukazały się z powrotem. Gut, jetzt sind wir die całego ciała teraz. Füße sind W stopach zniknęły. Ukazały się z powrotem. Teraz organy wewnętrzne. Pięć rozbłysków na mózgu i te miejsca zniknęły. Ukazały się z powrotem. Zatoki zniknęły. ukazały się z powrotem, częściowo obydwie gałki oczne zniknęły, ukazały się z powrotem, dziąsła górne i dolne zniknęły, ukazały się z powrotem, układ krwionośny teraz, 9 rozbłysków na układzie krwionośnym i te części zniknęły. Okazały się z powrotem. część wątroby zniknęła. Ukazała się z powrotem. To zniknął. Okazało się z powrotem. jest noch ein Teil vom Jedna część Jelita zniknęła. Okazała się z powrotem. Częściowo obydwie nerki zniknęły. Ukazały się z powrotem. Jest lewy jajnik, zniknął. Ukazał się z powrotem. Teraz układ nerwowy się ukazał. Osiem rozbłysków i te części układu zniknęło, Kiedyś się Okazał się z powrotem. Sitman całter uns gebiewa. Teraz stała skóra ze wszystkim, co pod skórą. To są seks trailer. Sześć rozbłysków i te części skóry zniknęły. Kiedyś wyświetlę. się z powrotem. Skan polijał do góry. Siedzi sobie aufgelöst, nervös. Und, ja. Jest podenerwowana tak emocjonalnie, mm. zadowolona. Rewezus rozmawia, mm. przekazuje informacje tej istocie. Ja. Zwykle man merkt einfach die Freude. Teraz, teraz yeah. cieszy się, jest zadowolona. Ja. się Te emocje już tak zniknęły. Składa podziękowania o wszystkich. żegna się And i to zniknę to na portalu. Tam. Bardzo się cieszymy dla następnej istoty. Zostańcie zdrowi. Namaste.